កូនអើយចាំចាំទុំអើយពាក្យពេចន៍ពេញទុំទុំទុំឪពុករៀបរៀបរៀបប្រាំប្រាប្រាសាស្មាជាគេទ្របទ្របសនសន
Godzina ze 60. Słoneczko pięknie praży. Mega gorąco. Tutaj macie tył Nakupendy. Jest i tutaj są i drzewa kawy, i kakao, i wiele, wiele innych. Tutaj akurat chyba słoneczniki sobie rosną. Tutaj chłopaki, jak widzicie, grządki różne porobili, sadzą kwiaty, no i różne, różne rzeczy. Akurat Michała pracownicy, a tak naprawdę jest ich dwóch. Oczywiście tam też Michał ma innych pracowników, a raczej pracownice takich dorywczych. Oni tutaj naprawdę dbają o Nakupendę, znają się na roślinności, na uprawianiu tego wszystkiego. Też się uczą, bo dużo też Michał ma jakiś nasion z Europy, z Polski, ale ogarniają wszystko pięknie, jak widzicie. Nakupenda rośnie, jest zadbana. Możecie zobaczyć troszkę, akurat mamy właśnie różnego rodzaju kwiatów. Jak ktoś z Was rozpoznaje, co to za kwiaty, piszcie w komentarzach. Na pewno chętnie się dowiem. Oczywiście mogę zapytać też Michała. A tutaj jeszcze jest mój ręcznik. Ostatnio powiesiłem tu ciuchy. Teraz akurat nie, ale w nocy, o, była cała masa. Jak możecie zobaczyć, tutaj jest autostrada dla mrówek. I w nocy po prostu to było ich tutaj setki. O, idzie kolejna. Właśnie po tym bambusie łażą. No most zwodzony jak się patrzy i to chodzą w jedną i w drugą. Po co, na co, nie wiem. Kto zrozumie mrówki, ten się na pewno dowie. A ja wracam do domu głównego. Tam jeszcze możecie zobaczyć na górze piękne papaje rosną. To drzewo w ogóle tutaj daje bardzo dużo papai i dosyć duże, zdrowe owoce.
No nic. Wracam do Nakupendy, koniec biadolenia. A my znajdujemy się nigdzie indziej jak w laboratorium Elona Muska. A ja chciałem wam pokazać tylko jedną rzecz, bo wam ostatnio nie pokazałem. Tu jest główny kocioł prezesa. A chciałem wam pokazać ten okap, który pokazywałem wam w jakimś poprzednim odcinku. Chyba jak wracałem z północy Kambodży, właśnie przyjechałem do Nakupendy. Tam jest taki dłuższy odcinek i właśnie jeszcze ten okap przed instalacją. Także tak to się prezentuje. Całkiem pokaźny. Chyba jeszcze Michał nawet nie używał. Na razie ma też przestój. W każdym razie no, myślę, że będzie tutaj swoją rolę spełniał jak najbardziej. A tutaj mamy jeszcze taki blender potężny. Właśnie się śmialiśmy z Michałem, że jak też tego blendera używa, to trochę aż światło przygasa, także moc jest duża. Mamy tutaj jedną fazę, także też Michał mówi, że nie może wrzucić większej ilości, tylko małej ilości. No ale tu jeszcze raz okap, całkiem jak widzicie pokaźny. A tutaj jeszcze jedna. Nic innego jak tamaryndówka, nowe wydanie. No i pachnie całkiem przyzwoicie już. Nawet ostatnio próbowaliśmy. I była... No jeszcze musi się dogryźć. Jak widzicie, dopiero 12, także dzisiaj mamy 18, dopiero 6 dni. Właśnie jeszcze kokosów, to sponsorem dzisiejszego odcinka jest Coco Palm. Takie papierosy akurat tutaj sprzedaję, bo cały czas prowadzi jeszcze babcia tutaj w Nakupendzie taki, można powiedzieć, mały sklepik. I wyobraźcie, 2000 rieli, czyli jakieś 2 złote. Takie papieroski, khmerska banderola. <coughs> Palić można tanio w Kambodży. Odnośnie jeszcze kokosów, to cały czas jestem pod wrażeniem. Tu widzę jakieś jaja czegoś, pewnie jakichś pająków. Także trzeba uważać, co się wnosi. Co do jeszcze Ja tutaj cały czas jestem na etapie sprzątania, ale jest coraz lepiej, coraz czyściej. Można powiedzieć, że hala już elegancko wygląda. Zostanie jeszcze podłoga, a później się tutaj zamknę. To znaczy zamknę tą powierzchnię, żeby mi się tutaj nie kurzyło. Teraz byłem na przerwie. Od Michała dostałem w prezencie, bo tu mam taką tablicę. Dostałem takiego mazaka zmywalnego. I dostałem też od starego blendera coś takiego. Pozwoliłem sobie jednego już nawet zgiąć, <laughs> dlatego zanim Michał się zastanowi, postanowił mi podarować. Ale chyba już tego blendera zresztą nie ma. W każdym razie do wydłubywania właśnie widziałem takie nożyki, że będę musiał zamówić. Będę chciał to jeszcze bardziej wykrzywić i właśnie do wyciągania z tego orzecha, o, właśnie tego białego, widziałem takie noże i myślę, że dopóki nie mam, to sobie coś takiego przygotuję. Jeśli chodzi o kokosy i olej kokosowy, to ponoć najlepszy jest olej tłoczony na zimno, ale chciałbym zobaczyć też, jak to wyjdzie na ciepło. Takie eksperymenty. No, na razie nie mam jeszcze czasu niestety, ale będę się bawił. Jak już wszystko tutaj posprzątam, będę robił testy na occie itp. Itd. W każdym razie z tego kokosa, którego dzisiaj widzieliście, tyle wyszło tego miąższu. No, powiem wam, że sporawo, sporawo, ciężkie. Troszkę to wszystko trzeba było oczyścić. Ja tą łyżką wyciągałem i uwierzcie mi, że zaraz pewnie się złamie, bo już jest mocno naruszona, tak zresztą jak moje ręce, a nawet mi się wbił tutaj kokos. No nic, ja byłem w sumie przerwę zrobić tylko na kawkę. Został mi tutaj jeszcze jeden odcinek, aczkolwiek taki najbardziej newralgiczny, dlatego że tu mamy bezpiecznik i kontakt. Będę ten kontakty wcześniej tam zabezpieczałem folią, a tutaj tego mogę zabezpieczyć, ale tej skrzynki z bezpiecznikiem już nie. Tu idzie główne zasilanie i raczej nie będę świrował, tylko sobie ściereczką to ogarnę. No i zostanie mi podłoga. No a jeśli chodzi o halę, to możecie zobaczyć. No myślę, że to, co było, a to, co jest, Jest Ameryka. Ale uwierzcie mi, że już nie wiem, który to karcherem. Drugi dzień. Trzeci. No troszkę to już sprzątam. Niestety, mimo że jest tam jakiś spad, to też, jak widzicie, na hali są w pewnych miejscach kałuże. Czyli nie jest to zrobione i perfekcyjnie, no ale jak wiecie, to jest Kambodża, także no różnie im to wychodzi. A ja wam pokażę jeszcze raz te kokosy, bo są, no to jest moja dłoń. Także kawał kokosów. No i właśnie są takie akurat, wydaje mi się, duże. Jest już, zwłaszcza te będą miały dużo tego miąższu gotowego do oleju, do mleczka kokosowego. No i to też naokoło tworzywo, które można wykorzystać. Coś będziemy rzeźbić, coś tam się wymyśli. A jak wy macie też pomysły, o, tu mamy właśnie tego otwartego. Macie jakieś pomysły, co można z tym zrobić, to też śmiało piszcie w komentarzach. Jestem otwarty. Jak widzicie, na zewnątrz jest mega bałagan. Tam umyłem też fotel, mój stary. On w ogóle z phnompenh. Z phnompenh przyjechał, kupiłem go kiedyś od Adama. Oczywiście chiński. Tam a tu na środku też, jak widzicie, ten magazynek się nam cały czas zwiększa. Kartonów cała masa, logo CamboLife, które też mam zamiar tutaj zawiesić. No i butelki, i klima. Też docelowo klima prawdopodobnie, jeśli będziemy potrzebowali, zrobimy taki cold room, żeby utrzymywać tam jakąś stałą temperaturę. Zobaczymy, jak te fermentacje będą wychodziły w temperaturze, która jest w hali, a jest zazwyczaj troszkę niższa niż na zewnątrz, jeśli jest wszystko pozamykane. Przerwa. Jeszcze jest godzina czasu, jest godzina pracy. No chociaż w sumie światło jest na hali, także można pracować trochę dłużej, a ja akurat filmuję motorek z Morkat. A to dlatego, że <laughs> Morkat zaparkowała tak daleko, bo do domu przyjechali chyba dlatego nieznajomi z tatą i postanowiła zaparkować w bezpiecznej odległości, a ja przyszedłem nakarmić troszkę ryby dzisiaj trochę wcześniej, bo wczoraj, może mi się coś uda nagrać, wczoraj karmiłem i fajne sztuki było widać, ale może dlatego, że było bardzo ciemno. W każdym razie w moim pelecie Znalazłem, o, taką małą jaszczurkę. Także dzisiaj też będzie jako pożywienie, zobaczymy. A wszystko odbędzie się pod Krud, czyli sponsor dzisiejszego odcinka. No już się kotuje. A z ciekawostek wam powiem odnośnie Kruda, to o kurczę, widzicie, co się dzieje? Z przytupem wszedł na rynek. No i co taka jeszcze ciekawostka, też energetyka w bardzo podobnej puszce sprzedają. Ostatnio piłem, smakuje jak Red Bull, może trochę słodszy, ale dają radę. A teraz pokażę wam ryby, bo widzę, że się dzieje. Na początku był szał, a teraz drobnica. Chociaż o, teraz widzicie tilapie. Widzę, podchodzą. No tych drobnicy to jest cała masa. O, tam ładnie się coś rzuciło. Ten mój pelet to jest cały jakiś w larwach, robakach. Jak tylko przynoszę ten pelet, już koło końcówka jest, ale cały jestem w muchach. No a drobnicy, tak jak pewnie widzicie, no jest cała masa. Nawet bym powiedział tysiące, setki. No i o to właśnie chodzi. Trzeba te większe potem poodławiać, a małe niech rosną w siłę. Muszę wam jeszcze nagrać, bo tutaj teraz znowu zaczął się pojawiać ten sum. No myślę, że ma już ze 30 cm. Z ciekawostek jeszcze wam pokażę. Już wiem, że nie można przechowywać nic z kokosów w hali. Zobaczcie, aż czarno. Michał mówi, że lubią tłuste mrówki, także aż czarno od mrówek. A kokos jest tyle od hali. Znaczy kokos to co zostało. Go teraz przerzucę tam. Już wiem, że walka z mrówkami <laughs> to będzie coś, z czym będę musiał się zmierzyć. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe now.